Czołem, cześć.
No, cześć. Pijemy teraz na rybach kefir.
Pokaż go.
Nie, zrobimy antyrek... ten, nie robimy lokowania produktu.
Tak.
Kefir pijemy. I to nie, że kac czy coś, tylko normalnie kefirek. A Darek mnie dzisiaj poczęstował tym, karpiem wędzonym. Tato miał wczoraj imieniny. Możemy złożyć Irkowi imieninowe życzenia, nie?
No pewnie.
No, także panie Ireneuszu, wszystkiego dobrego, karp rekordowy.
Najlepszego. Kiedy będą woblery?
Kiedy no woblery? <laughs> Dobra, i, i teraz tak. Wracamy do pierwszych naszych historii, bo mamy taki specjalny notatnik z zapisanymi historiami, bo jak Darkowi opowiadam, to Darek dawaj, dawaj, mówi, ja zanotuję. Eee, wspomnimy znowu Romana, mistrza od boleni, od jazi, od kleni. I pamiętam, była historia taka, że jak przeszedłem ten pierwszy etap, że musiałem woblerów trochę nastrugać, żeby on mi tą wodę po pokazywał i ryb nauczył łowić. No to był drugi etap, czyli trzeba było z nim przejść szkołę łowienia.
No.
Roman bardzo lubił ten, wypić.
Co lubił jeszcze raz?
Wypić lubił, ale tak grubo. Zresztą jak wspomnieliśmy, teraz byliśmy razem w moich rodzinnych stronach, to spotkaliśmy nad brzegiem jakiegoś tam jego młodszego kolegę, to też Romana powspominaliśmy. No nieważne. Ja z Romanem się, słuchajcie, umówiłem, że pójdziemy na bolenie. No i to było tak, że on miał e, przyjechać, wiesz, tam powiedzmy o dziesiątej czy o dziewiątej rano na ryby, bo to on tak przychodził na ryby. Oczywiście jak była odpowiednia pogoda.
Z tego co słyszałem, to wy też rano nie wstawaliście z ojcem.
No nie, no po co było tam rano na ryby wstawać. Ale wtedy było trochę inaczej, bo ja wtedy, na, wtedy byłem yy, na rybach, Darek, nie z moim tatą, tylko byłem z kumplami, właśnie z tymi, co holamy.
Tylko wstawało się jak człowiek.
Z tymi samymi. Tylko był jeszcze z nami Krzysiek Kruchlik. Yy, co?
Wędkarz? Wędkarz?
Krzysiek teraz łowi, wtedy mniej, teraz słyszałem, że łowi. A ci dwaj przecież, jak on się nazywa, w Franio i, i Tomek, to, to nie, oni tam pojechali grochem nęcić. Ja im na, były zadania, nie? Było tak, że, bo my byliśmy na nockę, rozumiesz, karkówka, kiełbasa, alkohol.
Wiadomo.
No mieliśmy, yy, yy, Darek, my mieliśmy wtedy po dwadzieścia lat, no to się imprezowało, piło, tańczyło, wiesz o co chodzi. I było tak, że każdy miał swoje zadanie, jeden z nich miał nagotować kartofli, inny miał nagotować, powiem z tymi kartoflami co było. Drugi miał nagotować grochu, ja nagotowałem pszenicy i w nocy mieliśmy łowić tam, nęcić tymi grochami, pszenicami.
No grubo.
A ja, klenie jazie, wiesz, w nocy, a w dzień na spinning. I pamiętam jak dziś. Któryś z nich nagotował, nie nagotował kartofli, tylko obierków od kartofli. <laughs>
Jeszcze raz, dlaczego? A jak to? Obierki przyniósł?
Nagotowanych z pięć kilogramów <laughs> naciął ich. Bo ktoś mu powiedział, on ryb nie, nie łowił, ktoś mu powiedział, że to tak się robi, nie? No to on tak zrozumiał.
Dobrze, chciał dobrze.
Pewnie, że tak.
Groch było tak, że e, dobrze się dowiedzieliśmy tuż przed, bo on nie wiedział, bo miał wziąć grochu, nie? No to go wziął. Ale nie ugotował. Nie pomyślał, że to już na haczyk trzeba nabić.
Dobra ekipa.
To mieliśmy wiaderko i drugie wiaderko zdarzyło się tak, już nie pamiętam, że pozyskaliśmy ten groch gotowany też wiaderko. No i ja tej pszenicy też wiaderko. I to takie wiaderko jak do świń, to jest, wiesz, to nie są to dwadzieścia kilo takie wiadra, wielkie, to ogromne. Pojechaliśmy na ryby, no ale to są tacy wędkarze, oni se gruntówki porozkładali.
Taka kaczka dziwna biegnie.
To jest perkos. Pokaż perkoza.
To nie jest perkos, to jest jakaś kaczka.
Sam jesteś kaczka, to jest perkos. Dalej. No, takie mamy warunki na łowiska. Jest perkos.
Perkos.
Ale on jest jakiś taki przetnięty. Ej.
No dlatego mówię, jakiś taki zmoczony.
Może go sum jadł.
Uciekł z paszczy suma.
No, mogło być. A teraz ładnie w słońcu on to świeci. No nie, już olej tego perkoza.
Czekaj, bo ja go nie... Nie jest takie to łatwe. To on jest jakiś zjedzony.
No. No i było tak, że on wychodzi, on jest przetrącony jakiś, Darek.
Hmm.
Trzeba było go złapać i go usmażyć, Darek.
Mamy towarzystwo za tobą.
No. I e, dzieje się, czekaj, czekaj, na czym to było? A, i z tymi wiadrami my tam zaatakowaliśmy ten bób.
Gotowany groch.
No i, i słuchaj, dzieje się tak, że ja tam im powiedziałem, o co chodzi, założyłem im, e, e, pokazałem, jak ten groch miękki, miękki zakładać. E, ogarnęliśmy temat e, nęcenia. Ja przychodzę po dwóch, słuchaj, godzinach do nich. Tego grochu, pszenicy, kukurydzy, nie, a kukurydza jeszcze też była. Nie ma wszystkiego do połowy, a tych wiader to łącznie było ze cztery pięć wiader, słuchaj, w tej paszy, nie? A ci, słuchaj, procami karpiowymi. Konkurs strzelecki se zrobili. Nagrzani w bąk, leżą, tak? I tysz, tysz, wie. Łowisko wszystkim wędkarzom zanęcili, ale to człowieku, po trzy ziarna i w powietrze. Ja mówię, o Boże. Tylko że z tego nęcenia, to słuchaj, się zrobiły w nocy takie ryby.
Czyli dobrze zanęcili, wiedzieli co robią.
<laughs> Dobrze zanęcili. No. Ja pamiętam, ja pamiętam, że wtedy któryś z nich miał takiego, taką rybę wielką, że tam wędka mu połamało.
Nowatorska szkoła była.
Ja pamiętam to jak dziś. No ale nieważne, bo to nie o to chodzi w tej historii. Też była, też była, to się teraz przypomniało, co tam się <laughs> kurczę działo wtedy na tych rybach. No i ja byłem umówiony na rano z Romanem. Nowa żyłka, wędka, przynęty boleniowe już takie, jak trzeba było robić, nie? Idzie Roman. On taki niewysoki, w marynarce, czarne włosy, czarna opalona skóra, idzie. Ręką machnął, przyszedł, cześć, cześć chłopaki. A ci moi koledzy...
Spojrzał na nich z politowaniem.
Nie, nie no, spojrzał na nich, bo wiedział, że to jest swoi chłopy, <laughs> nie? Że jeden z namiotu tylko do połowy wystawał, drugi w krzakach spał, a trzeci nad wodą leżał, wiesz. Mówi, dobra, chodź, będziemy łowić, nie?
Nagle, a my tam dobrze byliśmy poimprezowani. Ja rano, wiesz, wiedziałem, że trzeba będzie łowić z Romanem bolenie. To tak, wiesz, poważna sprawa była, nie? Roman podchodzi do mnie, mówi, siadaj tutaj na kamieniu, dawaj, będę, zaczynamy, mówi, od przynęt, nie? Ale zaczynamy od przynęt, daje te pudełka swoje, otwiera, nagle z torby wyciąga butelkę zero siedemdziesiąt pięć bimbru.
Następny przygotowany.
Następny przygotowany był, nie? I mówi, leje, leje mi w te szklaneczki, miał takie, e, kiedyś były takie fajne szklanki, miał jak musztardówki takie z grubego szkła, dwie szklaneczki, jedną i drugą sobie nalał i cały tego bimbru.
To ty biedny kurczę byłeś na suchym pysku.
Ja mówię, nie, ja Roman nie piję, ja, ja, on mówi, pij, ja mówię, ja nie piję, on mówi, kto nie pije, kabluje, do mnie mówi.
Pij.
I ja tak dzióbkiem, wiesz, raz, tego tak się nie pije, mówi, ty nawet tego pić nie umiesz. I on tak, wup, tego bimbru, człowiek, on taki żółtawy jak ta woda kolor, ja pamiętam. Romana trzepło, bo to człowieku petarda była i mówi, dawaj. Ja piznąłem tą lufę, pięć minut później nie pamiętam nic. Usiadłem w kamieniach, no byłem nieprzytomny przecież. Ja tylko pamiętam, Darek, jedną rzecz. Jak on wziął te moje pudełka, oglądał i żyłki moje rwał. I tylko krzyczał.
Ale dlaczego?
<laughs> Na bolenie przyjechał!
Że słabe?
I mi dwudziestki żyłki. Tak moja była pierwsza szkoła boleniowa. Z, z, z Romanem tak już na poważnie. Natomiast skończyło się tak, że jego kumpel przyjechał rowerem i <laughs> pojechałem...
I go zabrał na taczkę.
Nie, nie, nie. Dali mi ten rower, bo to było już, nie wiem, po południu, już szesnasta. Pojechałem rowerem do Krosna Odrzańskiego po żyłkę. <laughs> Kazał mi trzydziestkę kupić. No ale już o, o jak łowić bolenie.
Ale do Krosna to kawałek miałeś.
Ro... Stamtąd?
No.
Ile? Trzy kilometry?
Z kanału.
Nie z kanału, to nie na kanale, to w Holandii na kanale byliśmy, na Bobrze, tam na dole, gdzie jest potem to...
Ale nie, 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 nie. Poczekaj, bo ja, po, bo ja ostatnio też jechałem przecież do Krosna Odrzańskiego po paliwo pojechałem, czy nie?
Moment. No ale to nie z tego miejsca. Co byliśmy, ty jechałeś z, z rozlewiska, my, a ja byłem tam na dole, co most drogowy z tymi tymi.
A, okej.
Nie. No i tak było z Romanem, czyli ja się nastawiłem, wszystko przygotowane. Lufę trzepnąłem, zjechałem do boksu i, i, i
A Roman ci w pudełka zrobił, w pudełkach zrobi ci porządek.
porządek mi w pudełkach zrobił, porwał mi żyłkę całą, kazał nową kupić i tyle było po wędkowaniu boleni.
A pamiętasz, jakiej grubości żyłka była?
Ja ją nawet pamiętam, jaka dziś, jaka to była żyłka. To była żyłka, nazywała się Kevlon, e, z takim e, lwem na okładce.
Mhm.
To była droga, trudno spotykana żyłka i ona była sztywna, bardzo fajna na spinning, tylko że ja ją miałem z dwudziestką, czy tam dwudziestkę dwójkę. No a tam nie można było mieć takiej żyłki. Zresztą,
A, a zobacz, jak się przebudowała twoja głowa, teraz byś na pstrągi takie nie założył.
no ale ty przypomnij sobie, teraz byliśmy, spotkaliśmy wspomnianego kolegę Romana.
Mhm.
Mówi, teraz to fajnie się łowi, bo te cienkie plecionki dwudziestki już są. <laughs> Tam się nic nie zmieniło do dzisiaj.
Nie zmieniło się cały czas, mówią na ciężko, na grubo.
Mm.
No i inne ryby tam są.